Kształtowanie się baroku w Rzymie, w ideologicznym centrum sztuki rzymskokatolickiej, było jednym z tematów klasycznej pracy Kazimierza Chłędowskiego, która dostępna jest w ciekawym wydaniu w Atticusie. Wydanie Rzym, Ludzie baroku zostało opublikowane we Lwowie w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w wydawnictwie Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich. Kazimierz Chłędowski był uznanym historykiem oraz powieściopisarzem i politykiem. Jako polityk do lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku przebywał we Lwowie i był związany z obozem galicyjskich demokratów. Jako pisarz był autorem zbioru charakterologiczno-obyczajowego Sylwetki oraz utworów satyryczno-politycznych Albumy fotograficzne i Zwierciadło głupstwa. Jako historyk, badacz obyczajów i kultury Włoch i Francji szesnastego i siedemnastego wieku wydał między innymi następujące ciekawe studia. Królowa Bona, Rzym, Ludzie Odrodzenia, prezentowana dziś Rzym, Ludzie Baroku, Rokoko we Włoszech oraz Ostatni Walezjusze. Ponadto był autorem bardzo interesujących pamiętników. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku znalazł się w Wiedniu jako wysoki urzędnik Austro-Węgier i na tej karierze urzędniczej się skupił. Był między innymi w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćset ministrem do spraw Galicji. Co do wydania, bardzo ładna oprawa oraz zachowana oryginalna okładka w bardzo dobrym stanie. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów książki i inne obiekty polskie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, historia, sztuka oraz okładki wydawnicze Awangarda.